Co myśmy byli, ja mam wrażenie, że myśmy byli większymi pieronami niż te dzieci dzisiaj. Ale czy wy pamiętacie, żeby dzieciaki, żeby chłopcy, jak myśmy przystępowali do pierwszej komunii świętej, żeby jakieś takie brewerie jakieś były, jakieś latanie, jakieś gadanie, jakieś coś...
No nie pamiętamy.
No właśnie, nie? Ja też, bo ja akurat nie przygotowuję dzieci i się z dziećmi nie zajmuję, ale często tak sobie myślę, o co chodzi? No bo myśmy żyli jeszcze w tych naprawdę błogosławionych najbardziej niż dzisiaj czasach, kiedy chłop rządził i chłop mówił, tak trzeba, a tak nie. Zresztą okazuje się, że dzisiaj te wyjaśnienia, ADHD, nie wiadomo co, mieliśmy takiego legendarnego <clears throat> nauczyciela, katechetę dzieciaków, który był powszechnie znany jako Gargamel w Nowym Sączu. Bo on tam założył zespół, Smerfy i tak dalej, ale wyglądał, wypisz wymaluj jak Gargamel, kiedyś miał sławną akcję, szedł, miał taki brzuch taki ogromny, tu cały jak Gargamel, jakieś dziewczynki do niego podbiegły i a ojcze, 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 co tu ojciec ma w brzuchu? A on mówi, Smerfów się nażarło, nie? A on tam coś w obiedzie był i tam mu wszystko ten. No i zostało, że Gargamel. Do tego stopnia, wyobraźcie sobie, że na grobie ma napisane ojciec Adam Kubisz Gargamel. To jak się ludzie w Sączu dowiedzieli, że ojciec Adam Kubisz umarł, to mówią, no to ja znam. Ale Gargamel, no Gargamel! Otóż Gargamel co roku miał porządek jak od sznureczka. Nie mówi, że ja się go pytam kiedyś, mówię, Gargamel, ty jak to robisz, że ty z tymi dzieciakami? Zaraz po tobie drugi jak ma przygotowanie, kurde, tam są breweria. U ciebie zawsze jest taki porządek. A mówi, to ale to mówi, nie wiem, mówi, może mówię, nie ma dzieci z ADHD. Mówi, no czasem się zdarzy, że przyjdzie taki jeden młody, ale to mu mówię wprost, młody, uspokój się, bo dostaniesz wpierdól od rodziców. A co młody mówi, że mamusia nie pozwala mówić takich słów. Mówi, widzisz, że mi pozwoliła, więc jak mówi, ale to mamusia na pewno ta ciebie nie pozwoliła, żeby mi spuścił. Mówi, to ja cię spuszczę w pierdól. No wiecie, i ten młody tak patrzy, patrzy, wszystko powiem mamie, i ona wie. Sznureczek, rozumiecie? Młody, ADHD, leczenie, myślałby to. Kapujecie, przychodził do niego w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Ojciec. Na wieki wieków amen. No. I matka powiedziała, nie wiem, jak ojciec ma taki, ojciec na pewno jest święty. Mhm. Czyli, panowie, pierwsza